Mamy bardzo mocny tydzień. Jak widzicie, kapitalizacja całego rynku krypto wręcz wystrzeliła po tym, jak 1 października Trump ogłosił rządowy paraliż. Ciekawa korelacja, ale z tego co wiem, to nie jest pierwsza sytuacja, w której rynki finansowe zyskują na tym, że rząd przestaje pracować. Obecnie Bitcoin jest w pełnym trendzie wzrostowym i odbijając się od bardzo mocnego wsparcia, które trzymało nas przez ostatnie miesiące, zebraliśmy całą płynność, która znajdowała się na poziomie właśnie 115 tysięcy dolarów. Jednocześnie na wykresie tygodniowym wciąż widzimy ciągłe likwidacje na pozycjach short. Ale dlaczego rynek jest tak silny? Kluczowe jest parę czynników. Po pierwsze, mamy historycznie byczy okres, czyli Uptober. Zakończyliśmy wrzesień na plusie i historycznie zwiastowało to silne rajdy w czwartym kwartale. Po drugie, po paru dniach czy nawet tygodniach stagnacji wielkie instytucje wracają do gry. W ostatnich 4 dniach, zobaczcie, mamy ogrom napływów do funduszy ETF, zarówno na Bitcoinie, ale też na ETH. Dokładnie tak samo. Od 29 września zieleń, zieleń, zieleń. I to pokazuje, że popyt ze strony dużych graczy jest ogromny. I co ciekawe, właśnie to zamknięcie rządu w USA nie zdołało zahamować tego trendu. Ale musimy też wiedzieć, że wieloryby kupują nie tylko ETF-y. Naturalne jest, że wieloryby szukają okazji i ewidentnie spodobał im się pewien projekt, o którym mówię Wam już od paru tygodni. Nabrał niesamowitego tempa w ostatnich kilku dniach, przez co cena tokena rośnie szybciej niż wcześniej. Zobaczcie, tutaj mamy transakcję na 43 ETH, czyli to jest około 200 tysięcy dolarów, czyli na nasze, ile to będzie? 700 tysięcy dolarów? Ktoś kupił za taką kwotę tokeny Bitcoin Hyper, które są jeszcze w przedsprzedaży. Ktoś, znaczy się jakaś gruba ryba. I to nie jest jedyna taka duża transakcja. Tutaj ktoś kupił za 132 BNB. A przypomnę, że BNB dzisiaj osiągnęło swój nowy historyczny rekord. I 132 BNB to kwota równa około pół miliona złotych. Dużo? No, jak na tokeny w przedsprzedaży to jest naprawdę bardzo dużo. I ta Layer 2 pochwaliła się raptem 20 godzin temu, że zebrali 20 milionów dolarów. A dzisiaj to już jest ponad 21 milionów. I to tempo napędzane właśnie przez agresywną akumulację ze strony, nie wiemy czy instytucji, smart money, po prostu wielorybów, sprawia, że licznik ceny znów poszedł do góry, bo to są dwa triggery. Zobaczcie sobie na ich stronkę, do której link znajdziecie w opisie filmu, że mamy dwa triggery. Pierwszy trigger to jest minutnik, który wskazuje nam, kiedy cena tokena wzrośnie i tutaj mamy za jeden dzień, 19 godzin i 29 minut, albo gdy zbiorą tą kwotę, czyli teraz mają 21 milionów 130 tysięcy i cena wzrośnie, gdy będzie 21 milionów 209 tysięcy. Także nie wiem, ile nam jeszcze czasu zostało na to, żeby cena znowu wzrosła, a aktualnie cena wynosi 0,013045 Dolara. Na pewno wielu z Was kupowało już tego tokena wcześniej, bo przedsprzedaż trwa już parę tygodni, ale jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, to czas nas nagli, dlatego że tokeny naprawdę bardzo szybko tutaj cena ich rośnie. Choć Bitcoin sam w sobie jest oczywiście fenomenalną inwestycją, to Hyper oferuje wczesną ekspozycję na wzrost ceny po premierze i właśnie to wyróżnia tokeny w przedsprzedażach. Ale oczywiście oczekujemy też ewolucji na Bitcoinie, którą ma wprowadzić właśnie Bitcoin Hyper, czyli layer 2 na Bitcoinie, która będzie się wyróżniać bezpieczeństwem Bitcoina, ale wydajnością i szybkością Solany. Jeśli Was zainteresował ten projekt, to linka znajdziecie w opisie filmu. I jak widzicie, po tym ICO rynek jest obecnie bardzo rozgrzany i <laughs> bardzo chciwy. Emocje są duże. Raptem w tamtym tygodniu mieliśmy strach na poziomie 28. Dzisiaj jesteśmy prawie 3 razy wyżej na poziomie chciwości. 63 to jest nasz nastrój. Dajcie znać, czy wy jesteście już chciwi. Ale naturalnym i zdrowym scenariuszem byłoby teraz zobaczenie jakiegoś pullbacku po tej nagłej ekscytacji. Na wykresie Bitcoina utworzyła się luka, Fair Value Gap, na interwale 4-godzinnym. W zakresie, tutaj widzicie, 115-118 tysięcy, co może być celem ewentualnej korekty. A co na to eksperci? JP Morgan twierdzi, że Bitcoin jest niedoszacowany w porównaniu ze złotem. Analitycy tego banku spodziewają się 165 tysięcy dolarów na Bitcoinie jeszcze w tym roku, a więc mamy tutaj ogromny potencjał wzrostu. Jednak dodatkowo musimy zachować ostrożność. Analiza techniczna wskazuje, że Bitcoin formuje harmoniczny wzór bearish butterfly. To po prostu będzie niedźwiedzi motyl. <laughs> Nie wiem, czy tak się mówi po polsku. Ale ten zakres znajduje się między 128 tysięcy a 130 tysięcy. Oznacza to, że choć krótkoterminowo pęd jest byczy, ryzyko ostrego odwrócenia wzrasta, gdy zbliżamy się do tej strefy. Ale jesteśmy teraz bezpieczni, jesteśmy na poziomie około 120 tysięcy, a to się właśnie ma zacząć w okolicy 128. Mimo to żaden z analizowanych wskaźników spośród 300 z tego artykułu nie wskazuje jeszcze na szczyt hossy. Wygląda na to, że czwarty kwartał może być równie ciekawy jak pozostałe czwarte kwartały. I podsumowując, mamy naprawdę fajny czas na przemyślenie swojej strategii, bo dużo się dzieje, możemy złapać dużo fajnych okazji, dużo fajnych wzrostów. Dajcie znać, jaką macie strategię. Ja zachęcam jak zwykle do subskrypcji. Po więcej tego typu analiz z mojej strony to wszystko i do usłyszenia. Dzięki, cześć.